Cześć!
Hejka, co u ciebie? Jak po wakacjach?
Oj, powiem ci, że trudno wrócić do normalności.
Serio? To musiałaś mieć świetne wakacje. Gdzie byłaś?
Na początku wakacji rodzice zabrali mnie na górski biwak pod namiotami, a w sierpniu byłam jeszcze na kolonii nad morzem.
Wow, super! Ja tym razem nigdzie nie podróżowałam, aż powiem ci, że te wakacje trochę mi się znudziły.
No coś ty, to wakacje mogą się znudzić?
Pewnie, że mogą. Lubię wakacje, bo mogę robić wszystko, na co w roku szkolnym nie mam czasu, ale pod koniec sierpnia zaczyna mi już brakować trochę szkoły.
No niesamowite. Jesteś pierwszą osobą chodzącą do szkoły bez przymusu, jaką znam.
A ty nie lubisz chodzić do szkoły?
Do szkoły wolę grać w gry na komputerze i jeździć z kolegami na rowerze. Zresztą sama posłuchaj, co sądzę o tym, że znów rozpoczął się rok szkolny.
Zamieniam się w słuch, ale... O, autobus szkolny przyjechał.
Muszę was zapytać w imieniu całej klasy, gdzie jest sala pierwszoklasistów? Jesteśmy tutaj nowi, jeszcze ciągle się gubimy. Znowu spóźnimy się na lekcję.
Spokojnie, zaraz was zaprowadzimy, ale najpierw chodźmy na spacer po całej szkole. Wasza pani nie będzie się gniewać, a w razie problemów my was wytłumaczymy.
Naprawdę?
Naprawdę.
Pierwszym punktem tej wycieczki ulubione miejsce wszystkich. To stołówka oczywiście. Tu obiady zawsze pyszne. Kotlet, kasza i sałatka. A dla chętnych jest dokładka. Może ciasto dziś na deser? Ja się z ciasta zawsze cieszę.
Hej wycieczko, chodźmy dalej. Czas na gimnastyczną salę. Tu codziennie jest sportowo, głośno, tłoczno i sportowo. Tutaj w kosza razem gramy i siatkówkę też kochamy.
Tutaj szatnie, tam kantorek. Czasem się tu robi korek. Wtedy trzeba grzecznie czekać, nie łokciami się przepychać. Czas na dyrektora.
Czas na dyrektora pokój. Rzadko ma on z nami spokój. Ciągle w szkole się coś dzieje, ale przez to jest weselej.
Sekretariat jest tuż obok, tam ze wszystkim wam pomogą. Gdy pytania się pojawią, każdą tu odpowiedź znają.
No a powiedz mi, kolego, czy poznaliście woźnego? To dopiero równy gość, póki nie podpadnie ktoś. Lepiej mu nie podpadajcie, no i buty przebierajcie.
Cóż my więcej wam powiemy, zawsze chętnie pomożemy. Szybko się tu odnajdziecie, zaraz w szkolny rytm wejdziecie.
Teraz ważna dla was chwila. Już od dawna wam się śniła. Stańcie z przodu w jednym rzędzie. Wielkie pasowanie będzie.
Ze spuszczoną głową powoli idzie pierwszak i wszystko go boli. Bo tormister na plecach niesie, to oznacza, że zaczął się wrzesień. Mamy książki i zeszyty, kredki, farby, temperówki. No i najważniejsze jeszcze długopisy i ołówki. Już nauka nie tak łatwa, jednak mamy chęci dużo. Wiersze, tanki i wierszyki szare nam się nie znudzą. Wokół wiele starszych klas uśmiechem witają nas. A dyrekcja w gotowości w progu wita wszystkich gości.
Czeka nas dobry czas, czeka nas przyjaźń czas, czeka nas zabawy czas, czeka nas nauki czas.
Każda książka jest ciężka i ważna, bo nauka to sprawa poważna.
Teraz pierwszak wstawać rano już musi, chociaż tęsknił swojej mamusi. Dziś pierwszaki szkołę już znają, na przerwach z kolegami bywają.
Nowa pani też jest miła, atmosfera nieco się zmieniła. I tornistry stały się lżejsze i, pier i pierwszaki i pierwszaki jakby weselsze. Teraz dziarska idę do szkoły, każdy pierwszak jest bardzo wesoły.
Przyjaciele na nas czekają i przygody. Przyjaciele na nas czekają i przygody nowe wzywają. Nie ma czasu, więc wstawaj, kolego, dzisiaj cię coś spotka ciekawego.
Właśnie dzisiaj w naszej szkole wyjątkowe święto mamy. Z wielką dumą i radością na szkolną ścieżkę wkraczamy.
Czy ślubujecie być pilnymi i wzorowymi uczniami? Ślubujemy! Czy ślubujecie dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły? Ślubujemy! Czy ślubujecie sumiennie wykonywać obowiązki ucznia? Ślubujemy! Czy ślubujecie swoją nauką i zachowaniem sprawiać radość rodzicom i nauczycielom? Ślubujemy! Czy przyrzekacie pomagać słabszym i młodszym od siebie? Przyrzekamy! Po ślubowaniu poczet sztandarowy imienia Jana Pawła drugiego wyprowadzić.